The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay a little while. Mm.
Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Dobrze Was widzieć po tej wakacyjnej przerwie. Lato to taki czas, kiedy choćbyśmy nie wiem jak bardzo kochali swój ogród, to i tak na chwilę musimy go zostawić, bo wyjeżdżamy gdzieś do rodzinki, czy wygrzać się w gorącym słońcu, czy po prostu na kilka dni nie ma nas na miejscu. I wiecie co? Ogród to czuje. On nie robi afery, ale subtelnie daje znać, że nas nie było. I nawet jeżeli mieliście kogoś, kto podlewał, doglądał, dbał, to chwasty i tak postanowiły przejąć władzę w ogrodzie. Róże wyglądają tak, jakby przeszły emocjonalne załamanie, a teraz, cóż, opadające płatki róż sprawiły, że daleko mu do perfekcji. I wiem, że nie jestem w tym sama, że mieliście podobne doświadczenia i wiecie co? Nie przejmujcie się. Dziś pokażę Wam, jak ogarnąć ogród po urlopie. Bez stresu, krok po kroku, z humorem i pastelową energią. Czy Twoje rośliny przeszły przez suszę, czy tropikalne ulewy? Ogarniemy to razem. Zatem przygotuj sobie coś dobrego do picia i zapraszam do oglądania. No dobrze, to mamy już kubek kawy w dłoni, więc zanim rzucimy się z sekatorem na ogród, zróbmy mały rekonesans po ogrodzie. I wiem, że ta pierwsza myśl po wysiadce z auta to często sekator czy kawa, ale serio, postawcie na kawę. Po prostu na spokojnie przejdźmy po ogrodzie i oceńmy stan naszych roślin, zarówno tych w gruncie, jak i w donicach. I już za chwilę pokażę Wam, jak zadbać o ogród po urlopie w dziesięciu prostych krokach. Co zrobić od razu, a z czym można poczekać? Co wymaga akcji ratunkowej, a co świetnie poradziło sobie w czasie urlopu i nadal pięknie kwitnie?
Zanim jednak przejdę do szczegółów, oczywiście zapraszam do subskrypcji, bo na tym kanale znajdziecie mnóstwo ogrodowych inspiracji, ciekawostek na temat roślin oraz triki ogrodowe, które z pewnością Wam się przydadzą. Jestem bardzo ciekawa, co zaskoczyło Was najbardziej po powrocie z urlopu. Mnie po wysiadce z auta najbardziej zaskoczyły trzy rzeczy. Pierwszą z nich są chwasty, których po prostu wszędzie jest pełno i ogród wygląda dosłownie tak, jakby chwasty zrobiły sobie zebranie zarządu i jednogłośnie zarządziły, że od teraz to właśnie one przejmują władzę w ogrodzie. Są dosłownie wszędzie, zresztą za chwilę to sami zobaczycie. Drugą rzeczą są róże. Spora część róż wygląda tak, jakby umówiły się, że na trzy cztery <laughs> zrzucają wszystkie płatki i teraz będą mnie straszyć. Na szczęście są też takie, które nadal pięknie kwitną i w dużej mierze są to dokładnie te róże, które przycinałam tuż przed urlopem. A jaka jest trzecia rzecz? Otóż ślimaki. W niektórych miejscach najwyraźniej ślimaki urządziły sobie garden party. I co ciekawe, zauważyłam, że najbardziej podczas naszej nieobecności zasmakowała im szałwia. Przyznam szczerze, że najbardziej bałam się o dalie i w ogóle nie pomyślałam o szałwi, dlatego dalie przygotowałam na ich atak i na szczęście są nietknięte, także super. Zresztą nie tylko dalie wyglądają super, bo też są inne rośliny, które naprawdę rewelacyjnie poradziły sobie w czasie urlopu i za chwilę je zobaczycie, ale najpierw zacznijmy od kroku pierwszego. Pierwszy krok to spacer i rekonesans. I ja wiem, naprawdę uwierzcie mi, wiem, że kusi, aby chwycić ten sekator i pościnać te straszące róże, ale nie, powstrzymuję się, po prostu biorę kubek w dłoń i spaceruję. Żadnego cięcia na hura, po prostu idę i patrzę, co przeżyło, co rozkwitło, co udaje, że nie zna ogrodu. Przyglądam się, czasami robię zdjęcia telefonem, zero cięcia, zero podlewania, tylko obserwacja. Dzięki temu wiem, co muszę zrobić w pierwszym kroku, co wymaga natychmiastowej akcji ratunkowej, a co może poczekać nieco dłużej. A przy okazji oceniam, które rośliny najlepiej sobie poradziły i tym robię zdjęcia. Oczywiście mijam też róże, które wołają o pomoc, ale mówię do nich spokojnie, dziewczyny, wszystko za chwilę ogarniemy. Moje róże są naprawdę cudowne, ale część z nich po urlopie wygląda bardzo nieciekawie. Zanim jednak zaczniemy przycinać róże, musimy przygotować odpowiedni sprzęt i to jest właśnie mój krok numer dwa.
Jak widzicie, mam tu przygotowane moje ulubione, długie rękawice do róż, które otrzymałam w prezencie od Ewelki z Zakazanego Ogrodu, także dzięki, Ewelka. Odkąd je mam, moje ręce przestały wyglądać tak, jakbym stoczyła walkę ze smokiem czy z dużym statkiem małych kociaków. Także naprawdę bardzo Wam polecam. Do tego mam sekator, nożyczki, sznurek, bo będę potrzebowała go do przywiązywania zarówno róż, jak i różnych pnączy. Poza tym przyda się haczka i grabie. No i oczywiście kubek kawy. Krok trzeci to ocena i ogławianie róż. Jak widzicie, wyglądają naprawdę tak, jakby przeszły seans filmów melodramatycznych. Po prostu zrzuciły większość płatków, dlatego po prostu zaczynam je ogławiać. I tak dla przypomnienia, tniemy delikatnie pod skosem, no i najlepiej, kiedy oczywiście nie pada deszcz. Pobudzi to róże do wypuszczenia kolejnych pędów i zawiązywania kolejnych pąków kwiatowych. I po takim ogławianiu róż ogród będzie wyglądał znacznie, znacznie lepiej. Przy okazji, jeżeli widzę, że któraś z róż została porażona przez czarną plamistość, przygotowuję specjalną miksturę. Przepis na tę miksturę zostawiam Wam w prezencie poniżej w opisie filmu i w pierwszym komentarzu pod filmem zostawiam Wam link, tam możecie pobrać. Dodaję, że jest to sposób domowy i jestem przekonana, że wszystko macie w kuchni. Róże rosną również przy tarasie i taras jest krokiem numer cztery. Wygląda on, jakby róże zrzucały tam płatki przez cały tydzień. Na początku, kiedy płatki róż spadają na taras, wygląda to dość romantycznie, ale po kilku dniach, zwłaszcza deszczowych, nie wygląda to dobrze. I po ogławianiu zamiatam płatki i liście. Następnie zabieram się za szorowanie tarasu. Ja używam takiej mikstury domowej oczywiście. Jest to połączenie płynu do naczyń z wodą. Biorę szczotę i po prostu szoruję. A teraz opowiem Wam o moim kroku numer pięć, który tak naprawdę nie jest numerem pięć w kolejności, ale jest punktem, o którym zawsze pamiętam, a mianowicie zdjęcie przed i po. Ponieważ jest to moja ulubiona motywacja, robię zdjęcia, zanim coś ogarnę. Następnie, kiedy już to wykonam, robię kolejne zdjęcie i porównuję. Słuchajcie, naprawdę polecam. Poza tym takie porównanie przed i po możecie wrzucić na swój Instagram czy Facebook, bądź po prostu trzymać je w telefonie i być z siebie naprawdę dumnym.
Krok szósty. Chwasty. Chwasty ewidentnie rządzą i to jest, słuchajcie, niesamowite. Zobaczcie, rosną nawet w chodniku. Rośliny ozdobne potrafią walczyć o przetrwanie, a chwasty? One mają się świetnie. Rozrastają się, kwitną, rozsiewają. A zobaczcie tu. Tutaj było pięknie wszystko odchwaszczone, pohaczkowane. Był ten fragment po prostu był na błysk przed urlopem i aż trudno uwierzyć, co tu się zadziało. Ale słuchajcie, chwasty to jest ta rzecz, która może poczekać. I ja wiem, że wyglądają tak, jakby urządziły sobie zlot rodzinny, ale niech im będzie. Jeszcze dzień lub maksymalnie dwa i do widzenia. Kolejny krok to donice. Mam kilka donic w strategicznych punktach i te przy ścianie południowej najczęściej cierpią najbardziej. Ziemia tutaj jest bardzo sucha, ale uwaga, nie podlewamy ich od razu. Czekamy do wieczora i staramy się nie zalewać roślin, a najlepiej najpierw sprawdzić palcem w ziemi. Czasami tylko górna warstwa jest sucha, a niżej ziemia jest wilgotna. Więc polecam działać z wyczuciem, bo takie zalanie roślin może zrobić więcej szkód niż pożytku. I jak widzicie, część roślin wygląda naprawdę źle i tu pojawia się mój kolejny krok, mianowicie nie tnę od razu, daję szansę. I to chyba najczęstszy błąd, bo czasami roślina wygląda tragicznie, więc od razu chcemy ją wyciąć, ale nie, dajmy roślinom dwa dni, podlejmy, nakarmy i sprawdźmy za jakieś dwa dni. Czasem wystarczy odrobina troski, by ożyły. A teraz klematisy i groszki pachnące. One po urlopie wyglądają tak, jakby wróciły z pola namiotowego. Powywracane, poplątane, <laughs> rozczochrane. Dlatego przywiązuję je, przycinam przekwitłe kwiaty i mówię do nich: wracamy do rytmu, hej! Przycięcie, zwłaszcza groszków pachnących, pobudza do ponownego kwitnienia. A przy okazji robimy taki pachnący mały bukiecik. Natomiast jeśli chodzi o klematisy, to przekwitłe kwiaty przycinam zazwyczaj przy użyciu zwykłych nożyczek. No i oczywiście robię zdjęcie przed i po. No i teraz przechodzimy już do ostatniego kroku, dziesiątego, którym jest planowanie sierpnia. I właśnie teraz notuję sobie, co przyciąć, co posiać, co pokazać. I właśnie w oparciu o to, jak rośliny przetrwały urlop, planuję sobie, czy jakieś rośliny chcę wymienić, jakie rośliny będę chciała posadzić, czy też zamówić.
Zamawiam nawozy, jeżeli mi czegoś brakuje. No i oczywiście planuję, co pokazać Wam na YouTubie, bo sierpień to piękny miesiąc ogrodowy, jeszcze ciepły, ale już z przedsmakiem zmian. Także znacie już moje ogrodowe dziesięć kroków po urlopie, a teraz pokażę Wam, które rośliny najlepiej poradziły sobie w czasie urlopu. Pierwszą z nich jest hortensja Strong Annabelle. Słuchajcie, w tym roku to jest chyba już jej trzeci rok u nas i naprawdę świetnie sobie radzi. Bałam się, że kiedy przyjedziemy, to będzie cała powyginana, że te pompony będą poprzewracane, ale zobaczcie, ona naprawdę jest silna, elegancko, sztywno stoi. No, bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła. Naprawdę. A kolejnymi roślinami, które są naprawdę bardzo dzielne, to przeurocze jeżówki. Słuchajcie, im jest niestraszne słońce, deszcz, wiatr, burza. One po prostu kwitną sobie w najlepsze. No a przy okazji są kolorową stołówką dla wszystkich zapylaczy i motyli. Poza tym bardzo dobrze poradziły sobie przetaczniki kłosowe. Naprawdę kwitną elegancko, wyglądają naprawdę świetnie. No i budleja, moja miniaturowa budleja, która jak widzicie bardzo ładnie kwitnie. I jeszcze jedna roślina bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, a jest nią róża Boscobel. Ona, słuchajcie, jest naprawdę boska. No i dlatego zamówiłam kolejne dwie. I jak się możecie domyśleć, nie są to jedyne rośliny, które kwitną właśnie teraz, ale to zostawiam dla Was na deser z muzycznym tłem. No i tym samym powoli dobiegamy do końca tego odcinka i mam do Ciebie małą prośbę. Jeżeli masz swój ogrodowy rytuał po urlopie, napisz mi proszę w komentarzu i jestem bardzo ciekawa, które rośliny najbardziej zaskoczyły Cię pozytywnie, a które negatywnie. Jeżeli nadal tu ze mną jesteś, daj mi proszę znać i zostaw zielone serduszko w komentarzu. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to oczywiście serdecznie zapraszam, ponieważ już niedługo pojawi się kolejny ogrodowy film pełen kolorowych inspiracji. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszą obecność. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to oczywiście poproszę o łapki w górę. Przed Wami jeszcze deser z muzycznym tłem, dlatego zostańcie do końca tego odcinka. Tymczasem bardzo Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Gonna stay in this moment.
Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh, I have seen many places where the beauty never ends. Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing is, I've got more love here than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.